Witam wszystkich u mnie na siłowni w GOOD LIFT Gym and Therapy w Grudziądzu. Nazywam się Michał Marciniak i jak z poprzednich filmów wiecie, zajmuję się treningiem siłowym oraz trójbojem siłowym. Jako sportem jestem również trenerem oraz terapeutą ruchowym. I dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, które często dostaję od swoich pacjentów czy też podopiecznych, dlaczego doznajemy kontuzji. I mam na ten temat własną swoją teorię, którą bym chciał się dzisiaj z Wami podzielić. Tutaj mamy oś, niech się nazywa predyspozycjami, niech są to predyspozycje wysiłkowe. I tutaj mamy 0, tutaj mamy max. I teraz tak. <clears throat> Załóżmy, że tutaj będzie osoba, która będzie w swoim balansie mięśniowym, w prawidłowym balansie mięśniowym. Balans mięśniowy sobie to nazwiemy. I załóżmy, że to jest osoba młoda, 18-20 lat, na przykład sportowiec trenujący lekkoatletykę, czyli trening ogólnorozwojowy. Osoba ta umie się prawidłowo przemieszczać, wykonywać ogólnorozwojowe ćwiczenia, nie posiada wad postawy, ma pełne zakresy ruchu w stawach, nie ma dolegliwości bólowych i taka osoba trafia nam do klubu na przykład trójboju siłowego, gdzie postanawia skończyć z lekkoatletyką i zabrać się za trening siłowy. I teraz co predysponuje taką osobę do kontuzji albo co powoduje, że ta osoba doznaje w przyszłości kontuzji? Wydaje mi się, że takich czynników, które mogą to powodować, jest kilka. Pierwszym z nich będzie źle ułożony plan treningowy, czyli zły plan treningowy. Co mam przez to na myśli? Jak wcześniej powiedziałem, osoba ta nie posiada żadnych wad postawy, ma pełne zakresy ruchu i jeżeli mamy objętość treningową ukierunkowaną na którąś z partii mięśniowych większą, a na inne mniejszą i będzie to powtarzalnie wykonywane przez jakiś czas, będzie to skutkowało obniżeniem predyspozycji wysiłkowych tego człowieka, przez to, że pewne partie zaczną być silniejsze, inne słabsze, bądź też jedne będą bardziej pobudzone do pracy, inne mniej, co spowoduje, że taka osoba zacznie nam się cofać w rozwoju. Drugim czynnikiem, przy założeniu, że na przykład plan będzie prawidłowo rozpisany, będzie to złe wykonywanie ćwiczeń w tym planie, czyli złe wykonywanie ćwiczeń.
Czyli pierwszy punkt mamy odhaczony, nie ma złego planu treningowego, jest on dobrze dobrany, ogólnorozwojowy, jednak zawodnik taki, przez to, że nie ma doświadczenia w wykonywaniu ciężkich martwych ciągów, ciężkich przysiadów i tak dalej, wykonuje je w zły sposób, co widać gołym okiem i to powoduje cofnięcie się naszego człowieka na osi predyspozycji wysiłkowych do niższych wartości. Kolejnym takim czynnikiem będzie zła intencja wykonania ćwiczenia, czyli mamy prawidłowo zapisany plan treningowy. Na pierwszy rzut oka wykonanie tego ćwiczenia wygląda prawidłowo, ale podczas wykonywania tego ćwiczenia zawodnik robi to z nieprawidłową intencją, ok? Czyli napiera na przykład na ziemię stopami w zły sposób, krawędziując stopami, bądź też wkręcając stopy w ziemię, co powoduje zwiększenie się siły rotacji zewnętrznej w kończynach dolnych, a zmniejszenie do rotacji wewnętrznej. Buduje nam to nierównowagę pomiędzy tymi strukturami i powielając ten błąd, znowu mamy obniżenie możliwości wysiłkowych takiego zawodnika. I kolejnym takim czynnikiem, który może to powodować, który może powodować zmniejszenie predyspozycji, co jest na początek paradoksem oczywiście, bo ten człowiek będzie sobie progresował na początku przez to, że podejmie w ogóle jakikolwiek wysiłek fizyczny ukierunkowany na budowanie siły, ale to będzie do pewnego momentu, tutaj pomijam te szczegóły i przechodzę do sytuacji, w której już zachodzi zmniejszenie się możliwości wysiłkowych takiego człowieka. Bo jak taki człowiek nam tutaj przyjdzie i nawet ma źle rozpisany plan, to do pewnego momentu on będzie budował jakąś siłę, ale przez to, że będzie to robił w zły sposób, to będzie to krótkowzroczne, tak? Czyli przesunie się troszeczkę w tą stronę, a później zaciągany wsteczny i wracamy do punktu wyjścia. No i czwartą taką rzeczą podstawową, bo podejrzewam, że jakbyśmy sobie usiedli i zaczęli wymieniać w dyskusji kilka innych jeszcze rzeczy, to by się coś znalazło, ale nie chcę z tego materiału robić godzinnego wywodu, tylko krótki zwięzły, żebyście nie pospali. To jest stosowanie zbyt dużego obciążenia. Czyli jeżeli mamy spełniony pierwszy warunek i ten plan treningowy jest rozpisany prawidłowo, wykonanie na pierwszy rzut oka tych ćwiczeń wygląda dobrze oraz intencja wykonania tego ćwiczenia również jest dobrze zrobiona, bo oczywiście jeżeli wprowadzę łamanie sztangi w wyciskaniu, to to wyciskanie może wyglądać identycznie tak samo w ruchu jak bez łamania sztangi, a jednak angażowanie mięśni będzie inne. No i mamy zastosowanie zbyt dużych obciążeń, co w konsekwencji powoduje, że technika nam się załamuje, bo nie dajemy rady i jeżeli będzie to powtarzalne, to znowu mamy uwstecznienie się takiego zawodnika. I teraz chciałbym, żebyście uświadomili sobie, że to jest proces. To nie jest tak, że z dnia na dzień się coś dzieje, chyba że mamy wypadek losowy, Jakieś zdarzenie niezależne od nas albo przeciążenie skutkujące jakimś urazem. Oczywiście no jest to tylko nasze ciało i takie wypadki też się zdarzają. Uzupełnijmy może sobie, co tutaj dalej można ciekawego wpisać. Jeżeli tutaj mamy balans mięśniowy i tutaj jest ta równowaga i to już mamy cztery czynniki, które nas z tego wyprowadzają, to co się dzieje? Pierwszym takim objawem będzie zmniejszenie zakresu ruchu w stawach. Tutaj nie mamy, najczęściej nie pojawiają się dolegliwości bólowe, więc ten zawodnik będzie dalej wykonywał pewne błędy, pomimo zmniejszania się zakresu ruchu i tak dalej, i tak dalej. Kontynuując ten proces, pojawią się wady postawy. Oczywiście o wadach postawy też można pisać książki, są wtórne, nabyte. Oczywiście tutaj zajmujemy się przypadkiem zawężonym, żeby nakreślić Wam, dlaczego ktoś może predysponować siebie do kontuzji. I taka wada postawy wynikająca z złego trenowania i z zmniejszonych zakresów ruchu będzie nam się objawiała na przykład zamknięciem klatki piersiowej w sytuacji, gdzie zaangażowanie pleców przy wyciskaniu będzie zbyt małe, rotacja na miednicy będzie powodowała skoliozę kręgosłupa, czyli jeden bark będzie wyżej, drugi niżej i to już będzie widoczne gołym okiem, ale nadal może nie dawać objawów bólowych. Tutaj oczywiście przy zmniejszonym zakresie ruchu, przy wadzie postawy, stabilizacja organizmu też będzie zmniejszona i możliwości tego człowieka będą coraz mniejsze, wydolnościowe i siłowe. No i tutaj mamy tą granicę, którą jest kontuzja i specjalnie zaznaczyłem ją tutaj, a nie przy zerze predyspozycji wysiłkowych. Dlaczego? Bo można doznać kontuzji, która nie wyklucza nas zupełnie z możliwości jakichkolwiek wysiłkowych, na przykład naderwanie bicepsa czy też zerwanie nie wyklucza nas z chodzenia i robienia przysiadów czy wykroków, czyli ogranicza nas tylko częściowo. Oczywiście są takie kontuzje, które wykluczają nas w ogóle z wysiłku fizycznego, na przykład stan ostry w dyskopatii czy przepuklinie kręgowej, no, powoduje, że taki pacjent nam zalegnie w łóżku i nie jest w stanie się ruszyć za bardzo, co ogranicza predyspozycje wysiłkowe do zera. No i tutaj mamy proces uwsteczniania się takiego zawodnika. Mówimy tutaj o osobie trenującej. Jak tutaj mamy balans mięśniowy, czyli taką normalność, którą nawiasem mówiąc bardzo mało osób w społeczeństwie osiąga, zaraz będę to tłumaczył. Tak tutaj możemy sobie postawić taką granicę, która będzie nazwana na przykład mistrzostwem.
Mistrzostwo, tak? Czyli idąc w tą stronę, ten zawodnik może predysponować się do osiągnięć mistrzowskich typu Mistrzostwo Świata, Europy czy Mistrzostwa Olimpijskiego, ale przy zachowaniu pewnych warunków, o których powiem. No i teraz tak, mamy tutaj człowieka, który tak naprawdę problemu nie miał, wpadł sobie na pomysł, żeby zacząć trenować trójbój siłowy na skutek powielania tych błędów, o których wspomniałem, z zdrowego, wyprostowanego, dobrze prowadzącego się mężczyzny. Pojawia się zmniejszony zakres ruchu, czyli podrapanie się po plecach jest wysiłkiem, następnie wada postawy, czyli już mamy jakieś skrzywienie, a później przy tych założeniach, dalszym trenowaniu, czyli czymś, co jest powtarzalne, pojawia się kontuzja, czyli przekroczenie tej magicznej granicy. I teraz jesteśmy w kontuzji, czyli mamy problem. Jak z tego problemu wyjść? Zaraz będę o tym mówił, ale teraz porozmawiajmy o Kowalskich, czyli o Kowalskich, przepraszam za określenie, czyli osoby, które nie są związane ze sportem, prowadzą tryb życia taki, że idą do pracy, wracają z pracy, spędzają czas w domu na najróżniejsze sposoby, bez aktywności fizycznej, po prostu prowadzą się niezbyt, niezbyt aktywnie. I najczęściej takie osoby są mniej więcej w przedziale gdzieś odtąd dotąd. Czyli osoba nietrenująca, mająca powiedzmy, no załóżmy, osoba w średnim wieku, pracująca, posiadająca rodzinę, niezainteresowana aktywnością fizyczną, będzie gdzieś cały czas sobie lawirowała tutaj w tym zakresie, czyli pomiędzy zmniejszonymi zakresami ruchu, czyli osoba, która będzie pracowała za biurkiem, będzie miała pewne już zmniejszone zakresy oraz jakieś wady postawy, czyli zamknięcie właśnie klatki piersiowej na skutek pracy, tak, atrofię pośladka i tak dalej, i tak dalej. Załóżmy, że taka osoba sobie tutaj gdzieś się znajduje na naszej osi predyspozycji wysiłkowych. No i przy takiej osobie, na przykład przez wykonywanie swojego zawodu 20 lat bez przerwy, czy tam z jakimiś tam przerwami, coś się, jakieś dolegliwości pojawiają bólowe, coś się dzieje, ale wiadomo, trzeba swoim oczywiście zobowiązaniom sprostać i chodzić dalej do pracy, więc pewny ruch wykonany 600 tysięcy czwarty raz będzie powodował kontuzję. Przez to, że nie ma stabilizacji w organizmie, ciało powie, że ma dosyć, ok? Czy to będzie powtarzalny ruch w pracy, na przykład, czy to jest pani, która szyje na maszynie do szycia krawcowa, czy jakiś pan, który robi remonty i tak dalej, i tak dalej. Nieistotne, jest to pewna powtarzalność, która na skutek właśnie złego wykonywania tego zawodu, znaczy złego, no mamy w takiej rzeczywistości żyjemy, że nie jesteśmy w stanie jakby funkcjonować w 100% prawidłowo bez aktywności fizycznej, więc jesteśmy troszeczkę niestabilni, co predysponuje nas do kontuzji. Druga sprawa, no oczywiście, jeżeli taka osoba nie jest przygotowana do wysiłku fizycznego na tym poziomie i na przykład jest tutaj na osi wysiłkowej, a przyjdzie jej do zrobienia remontu w domu czy do przeprowadzki i będzie to wymagało takiego wysiłku od niej, no to co się stanie? Będzie kontuzja. Stąd właśnie pojawiają się takie dolegliwości i kontuzje, które wcześniej nie występowały, mimo że czynności te są powtarzalne. I teraz jeszcze powiem, na czym polega proces odwrotny i dlaczego zwykle on jest nieskuteczny. Nieskuteczny jest dlatego, bo jak jesteśmy tutaj, to dzwonimy do fizjoterapeuty, do terapeuty, który wywiązuje się ze swoich obowiązków i wyprowadza nam takiego pacjenta z powrotem do tego miejsca. I czy to jest naprawienie problemu? No to jest takie pozorne naprawienie problemu, ponieważ ta osoba z powrotem jest w tym miejscu i przesadzając ze sobą w pracy, czy też stawiając czoła jakiemuś nowemu wyzwaniu, nowym wyzwaniom, typu znowu jakąś przeprowadzkę, remont, czy przeniesienie czegoś ciężkiego, będzie predysponowana do urazu układu ruchu. Żeby temu zapobiec, to stąd, jak już tutaj sobie pan trafił i już go strasznie boli, bo to jest kontuzja i nie pozwala mu pracować, to stąd fizjoterapeuta powinien wyprowadzić go dotąd, a stąd ktoś, z kim warto trenować i wie, co robi, powinien wyciągnąć takiego człowieka do poziomu balansu strukturalnego, gdzie będzie bezpiecznie oddalony od kontuzji, zmniejszając predyspozycję do jej osiągnięcia. Oczywiście nie mówię, że będąc w tym miejscu nie doznamy kontuzji. Powiedziałem już to na samym początku, zawsze może się zdarzyć coś nieoczekiwanego. Problem jednak polega na tym, że osoba widzi problem tylko tutaj. Czyli tutaj mamy dolegliwości bólowe, niemożliwość wykonania pracy i tak dalej, więc tutaj poszukujemy pomocy. A tu nie ma objawów bólowych. Tutaj jest codzienność tego, co było i tak dalej, więc pójdę jeszcze raz, jest ok, dobra, pracuję. I to jest największy błąd, bo tu powinniśmy kontynuować powrót do sprawności fizycznej aż dotąd, ok? I teraz, jeżeli przyszedł do kogoś zawodnik, który nie miał żadnych dolegliwości, żadnych dysbalansów, zmniejszonych zakresów ruchu, wad postawy i tak dalej, był ogólnorozwojowo przygotowany i zaczął trenować, albo sam na własną rękę zaczął trenować inny sport, na którym się nie zna i cofnął się w rozwoju dotąd, to zadaniem trenera będzie dobranie mu takich ćwiczeń i takich aktywności, który te wady postawy, zmniejszenie zakresu ruchu będzie przywracać do normalnego balansu mięśniowego, a później zapewni mu wzmacnianie się w tym balansie mięśniowym Predysponując go właśnie do mistrzostwa. Na tym, wydaje mi się, polega proces wpadania w kontuzję i wychodzenia z niej. Oczywiście uproszczony, no bo moglibyśmy, tak jak powiedziałem, tworzyć tutaj materiał niekończący się, bo przypadków tyle, ile ludzi, tyle jest przypadków. To daje taki, myślę, ogólny, podstawowy obraz tego, jak postępować z kimś, czy dlaczego, skąd się biorą kontuzje i jaki proces towarzyszy temu, żeby z niej wyjść. Oczywiście, no, jeżeli mamy się czepiać, nie wszystkie wady postawy można znieść, nie zawsze wada postawy musi powstać, zmniejszenie zakresu ruchu są najróżniejsze, od obręczy barkowej do biodra i tak dalej, więc tutaj to jest wszystko ogólnikami powiedziane, ale ogólny zakres, wydaje mi się, że proces właśnie wpadania w kontuzję, czy też wychodzenia z niego wygląda właśnie tak. I to już wszystko, co dzisiaj chciałem Wam powiedzieć i podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami oraz wiedzą. Swoje uwagi zapiszcie w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam.